W piątek prezydent Bronisław Komorowski ma ogłosić datę wyborów parlamentarnych. Najprawdopodobniej będzie to 9 października. O przygotowaniach i oczekiwaniach mówili podczas dzisiejszej konferencji Wiesław Szczepański oraz Maciej Wiśniewski, kandydaci do Sejmu i Senatu z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
W sobotę odbyła się Rada Krajowa Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Przyjęto propozycję list wyborczych, także tej z okręgu kalisko-leszczyńskiego. Zgodnie z decyzją Trybunału Konstytucyjnego w wyborach do Senatu obowiązywać będą jednomandatowe okręgi wyborcze.
Witam Państwa serdecznie na naszej konferencji prasowej w długim okresie, bo myślę, że w okresie czasu żadnym się nie spotkaliśmy.
Okręg leszczyński reprezentować będzie Maciej Wiśniewski, obecnie radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego.
Uważam, że jednomandatowe okręgi będą z korzyścią dla wszystkich regionów Polski, ponieważ tym samym no, te regiony czy subregiony będą miały zagwarantowaną reprezentację swoją w parlamencie. Tym bardziej, że jest dużo tych okręgów takich jak Leszno, Kalisko-Leszczyńskich, no i zawsze te większe aglomeracje, które skupiają większą ilość mieszkańców, są uprzywilejowane w stosunku do tych mniejszych.
Miejsce 13 kandydat powiatu
Program indywidualny Maciej Wiśniewski przedstawi na przełomie sierpnia i września.
Chciałbym zmienić jakby obraz i model funkcjonowania parlamentarzysty, takiego jakim jest senator na terenie naszej ziemi, żeby zmienić pewną funkcję z funkcji takiego troszeczkę bycia kwiatkiem do kożucha i brakiem aktywności i braku aktywności na rzecz bliższego kontaktu przede wszystkim z ludźmi i jakby zmienić trochę spojrzenie na przede wszystkim kontakty z ludźmi, żeby mieszkańcy mieli poczucie, że są ze swoim parlamentarzystą bardzo blisko związani.
Urszula Osiewicka,
Listę do Sejmu z okręgu kalisko-leszczyńskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej otwiera Leszek Aleksandrzak, drugi jest Wiesław Szczepański.
dyrektorka zespołu specjalnego.
Z Leszna startować będzie także Urszula Osiejewska, była dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych.
I na miejscu 22 jest pan Marian Jajczyk.
Powiat leszczyński reprezentować będzie Krzysztof Kwiatoń z gminy Rydzyna.
To są nasi kandydaci, z tym, że jeszcze podjęli decyzję, że nie patrzyli czy ewentualnie zbieranie listów.
Otrzymał miejsce siódme. Z Rawicza startować będzie Teresa Ząbczyńska, lekarz ginekolog. Ona na liście będzie miała miejsce szóste.
Mogę jeszcze jeśli natomiast chodzi o wyborach sejmikowych, to jest lekarz.
Nie mamy zamiaru obiecywać gruszek na wierzbie, mówi Wiesław Szczepański.
Myślę, że Państwo w najbliższym okresie czasu usłyszycie od wielu parlamentarzystów Platformy zapewnienie, że w roku przyszłym będzie remontowana piątka, że w roku przyszłym będzie ogłoszony przetarg na realizację S5. Tylko trzeba być po prostu realistami, tych środków finansowych nie ma, natomiast obietnice wyborcze na pewno będą takim elementem kupywania przez te osoby potencjalnych wyborców.
Sojusz Lewicy Demokratycznej liczy na zdobycie mandatu senatorskiego, w tym przypadku Macieja Wiśniewskiego oraz 3 mandatów do Sejmu, czyli jeden więcej aniżeli obecnie.
Kandydaci do wyborów, 5 rzeczy najważniejsze, które chcemy zrealizować, tego oczywiście
Ma być zdobyty kosztem Platformy Obywatelskiej.
Naszym celem jest zdobycie takiej liczby głosów, która pozwoli Sojuszowi Lewicy Demokratycznemu współrządzić tym krajem. Żadne ugrupowanie polityczne nie idzie do wyboru po to, żeby przegrać. No i trudno być ugrupowaniem, które w trzeci raz z rzędu byłoby w opozycji. Wiadomo, że najlepiej jest wtedy, kiedy rządzą tylko dwa ugrupowania. No, dzielenie na trzech jest już trudną rzeczą. Przypomnę, rządy PiSu, Samoobrony i LPR-u.
Dogadanie.
W trzech, powiedzmy, jest już trudno po prostu rozmawiać. Natomiast jeśli ma się wchodzić do koalicji, to trzeba mieć co najmniej te, powiedzmy, 80-90 mandatów, ponieważ trzeba być silnym partnerem i liczymy na taką liczbę głosów, ale żeby rozmawiać z Platformą Obywatelską ewentualnej koalicji, to po pierwsze my musimy mieć co najmniej 2 razy tyle mandatów, co PSL. Dlatego, że jeżeli wiemy dobrze, że jeżeli PSL zdobędzie po prostu taką liczbę głosów, która pozwoli im współrządzić z Platformą, to ta koalicja będzie trwała nadal.
Jestem realistą i wiem, że szans na wygranie wyborów nie mamy, ale liczymy na wynik zbliżony do 18-19%, tłumaczy poseł Szczepański.